Cześć, wszyscy kiedyś umrzemy. Czeka wszystkich nas w pewnym momencie doświadczenie śmierci. Niektórzy z nas zrobili to doświadczenie, to znaczy przeżyli śmierć kogoś bliskiego, albo bezpośrednio ktoś przy nich umarł, albo umarł i byli na jego pogrzebie. W takiej sytuacji są kobiety z dzisiejszej Ewangelii, kiedy jeszcze mogą coś zrobić dla tego zmarłego, a więc namaścić ciało, przygotować je do tego ostatecznego momentu, kiedy już po prostu jego ciało zostanie zostawione rozkładowi. Coś jeszcze jest tam w stanie zrobić, więc możemy sobie wyobrazić ich szok, ich taką ogromną bezradność, jak opisuje nam Ewangelia, kiedy nie widzą ciała. Nie ma ciała, nie możemy nic zrobić. Zostaliśmy tego pozbawieni. I co teraz? Czy to całe poczucie tej bezradności, które jest związane ze śmiercią kogoś, jest niczym w porównaniu, co teraz? Właśnie, to jest ten moment, w którym powinniśmy zmienić naszą perspektywę. Otóż nic nie możemy zrobić. Możemy tylko przyjąć. Przyjąć co? Prawdę o zmartwychwstaniu. Wydaje mi się, że ta prawda o zmartwychwstaniu jest czymś większym, co możemy właściwie zrozumieć, wyobrazić. Możemy powiedzieć, no dobra, wierzę w zmartwychwstanie, powtarzam to, ale czy jesteśmy tak naprawdę w stanie to przyjąć, zrozumieć? Co potrzebujemy do tego kroku? Te kobiety słyszą wyjaśnienie, otóż zmartwychwstał, no ale co z tego? Czy naprawdę są w stanie to przyjąć? Wydaje mi się, że potrzebujemy ogromnego takiego skoku wiary, aby po prostu otworzyć się na to, zostawić, żeby to w nas weszło, przyjąć to, przyjąć ten ogromny dar, który dostajemy, dar zmartwychwstania. Właśnie. Piękna rzecz, ale o wiele łatwiej nam uwierzyć w śmierć, mimo że jest końcem, jest smutna, jesteśmy bezradni, ale taka właściwie konieczna przejście przez tą bezradność i otworzenie się na coś, co jest dużo większe niż my. To jest nam potrzebne. Cześć.